Obrazek, który masz przed swoimi oczami, jest kolejną zagadką. Internauci nie potrafią sobie z nią poradzić, jest wyjątkowo podstępna, a prawidłowe rozwiązanie jest w stanie znaleźć zaledwie co 10 osoba. Czy umiesz odnaleźć laleczkę, która chowa się wśród innych zabawek? Obrazek zawiera w sobie zagadkę, którą nie tak łatwo jest rozwiązać. Przyjrzyj się dokładnie i odszukaj na nim lalki. Jeśli ci się uda, możesz chwalić się swoją wyjątkową spostrzegawczością. Natomiast jeśli nie jesteś w stanie odnaleźć laleczki, niżej znajdziesz rozwiązanie. Obrazek przedstawia zabawki i ukrywającą się lalkę. Zadanie kolejny raz wydaje się być banalne, wystarczy na obrazku z zabawkami znaleźć skrywającą się lalkę. Niestety, nie tak łatwo jest ją odnaleźć. Na fali coraz bardziej popularnych zagadek zdjęć pojawiła się kolejna grafika, tym razem jednak ten obrazek jest wyjątkowo podstępny. Nie należy ona do najprostszych, a tylko wyjątkowo spostrzegawcze osoby poradzą sobie z jej rozwiązaniem. Niech was nie zwiedzie to, co widać na grafice. Obrazek może przedstawia dziecięce zabawki, ale najmłodsi będą mieli przed sobą nie lada wyzwanie, jeżeli chcą rozwiązać poprawnie tę zagadkę. Okazuje się, że nawet dorośli mają z tym problem. Szacuje się, że zaledwie co dziesiąta osoba jest w stanie odpowiedzieć poprawnie, gdzie ukrywa się lalka. Dalsza część tekstu pod galerią. Czy jesteś w stanie poradzić sobie z rozwiązaniem zagadki? Jeśli nie, poniżej znajduje się rozwiązanie. Obrazek z lalką. Rozwiązanie zagadki. Rozsypane zabawki nie dają ci spokoju? Musisz poznać odpowiedź. Spójrz na obrazek poniżej, zaznaczona jest na nim odpowiedź. Jeżeli udało ci się rozwiązać zagadkę bez patrzenia na odpowiedź, gratulujemy. Dzisiaj grzeje 1.
W Australii w końcu spadł deszcz. Niestety eksperci przed nim ostrzegają, może być jeszcze gorzej. 2. Jeśli to możliwe, zostańcie w domach. Co roku zabija 40 tysięcy ludzi w Polsce. Niebezpieczeństwo smogu jest realne, jak widzisz, lalka schowała się wyjątkowo dokładnie. Widoczny jest zaledwie fragment jej twarzy, rudych włosów i niebieskiej sukienki. Najlepsze newsy dnia, źródło, Facebook. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.